Nazywam, jak już się mówiłem, Michał Szymanderski-Pastryk, prowadzę taką agencję marketingową dla organizacji pozarządowych Three Dots Agency. Co prawda wcześniej bardzo długo byłem freelancerem i mimo tego, że miałem free pracowników, to, to w zasadzie byłem i tak już agencją. No ale w końcu uznałem, że należy to sformalizować i nazywamy się Three Dots Agency. Jestem również członkiem Krajowej Rady Działalności Pożytku Publicznego, a więc daje mi to pewien wgląd w różne sytuacje organizacji pozarządowych. To nie jest tak, że jestem jakby z jakiejś agencji marketingowej, która ogólnie robi biznes, ale tutaj się tam gdzieś zakumplowała z jakimiś N G O-sami i jestem nagle obok. Tylko my się specjalizujemy tylko i wyłącznie właśnie w organizacjach pozarządowych. No i po prostu też przez właśnie moją obecność w Radzie Działalności Pożytku Publicznego mam kontakt z bardzo różnymi organizacjami pozarządowymi, od takich, nie wiem, Caritas czy jakichś wielkich międzynarodowych, po naprawdę lokalne organizacje, um, które no, jakby działają na dużo mniejszą skalę, powiedzmy. Jak również jestem członkiem Rady Programowej Polskiej Agencji Prasowej, ale to pewnie większego znaczenia w tym kontekście nie ma. E, dobrze. E, I on jakby będziemy mówić głównie o kwestiach związanych ze sprzedażą i marketingiem usług, ale jakby mam też mocne takie doświadczenia i rzecznicze, i po prostu bardzo kreatywne, to znaczy jakby powoli jako freelancer oczywiście zaczynałem od, nie wiem, tworzenia stron internetowych, fotografii, tworzenia grafik, tego typu rzeczy, ale później zaczęło się to coraz bardziej przeradzać w takie strategiczne rzeczy i u mnie teraz po prostu mam graficzki, montażystki, które te wszystkie rzeczy bardziej takie twórczo-kreatywne ogarniają. Dobra, przejdźmy sobie do podstawowej jakby kwestii. Ja nie będę teraz omawiał już szybko planu szkolenia. W ogóle to spotkanie zajmie nam, myślę, że półtorej godziny. Trochę zależy, może się uporamy troszkę szybciej, może troszkę dłużej, ale ogólnie przyjęliśmy, że czas mamy do szesnastej. E, I teraz tak, zacznijmy od tego, czy ktoś z Państwa słyszał, czym jest lejek marketingowy. Pewnie oczywiście Agnieszka już słyszała nieraz na jednym szkoleniu, które miałem, pewnie Magda również, ale może ktoś z Państwa słyszał. Czy ktoś kiedyś zetknął się z takim określeniem? Dobrze. No to w takim razie bardzo dobrze. To olejku jest tak, że olejku nigdy za mało. To znaczy jest już taki moment, w którym rzeczywiście człowiek czuje lejek, ale jeżeli to nie jest codzienne zadanie człowieka pracować z lejkiem, to to nie jest takie proste załapać lejek. Otóż na czym polega lejek marketingowy? Marketingowcy, ja zrobię taki rys historyczny. Ehm, dawno, dawno temu mieliśmy taką sytuację, że załóżmy, jak ja miałem, nie wiem, tawernę, no to mogłem na tej tawernie napisać dwa za jeden albo coś tego typu, nie? No i pisałem sobie dwa za jeden i liczyłem, że jak napiszę dwa za jeden, to ludzie będą kupowali. No tylko, że to jest nieco bardziej skomplikowane. E, jakieś sto lat temu marketingowcy, gdy no, kapitalizm rósł i w ogóle wszystko się rozwijało, e, skapnęli się, że to nie jest tak, że jak my napiszemy dwa za jeden, to każdy kupi. To znaczy ja najpierw muszę chcieć w ogóle tego jeden, żeby uznać, że te dwa to jest dla mnie dobry deal, nie? Więc jeżeli ja nie chcę tego udźca, tej chusteczki, tego czegoś, to ja nawet jeżeli, nawet jeżeli to jest super okazja, dwa za jeden, trzy za jeden, to jak ja nie chcę jeden, to to się nie uda. Więc co zrobić, żebym ja zaczął chcieć? No i o tym jest cała właśnie historia związana z lejkiem marketingowym. E, opracowano taki koncept, który od stu lat w zasadzie się nie zmienił. Jak będą Państwo szukali w internecie informacji dotyczących lejka marketingowego, to oczywiście mogą Państwo znaleźć kupę rzeczy, że on ma trzy etapy, że on ma cztery etapy, że on ma pięć etapów, albo że on ma siedem etapów, a tak w ogóle, że w zasadzie już lejek marketingowy nie istnieje i on jest kołem. I uwaga, większość tych koncepcji ma sens. To znaczy część oczywiście to jest taki, nazwijmy to marketingowy bełkot, ale jakby część z nich naprawdę ma jakąś logikę. Tylko one tak naprawdę cały czas opierają się na tej samej strukturze. To jest dokładnie ta sama koncepcja, co najwyżej do pewnego stopnia doprecyzowana. Dlaczego ona się zaczęła zmieniać nagle w koło? Bo nagle uznano, że człowiek, który odbył ścieżkę w tak zwanym lejku marketingowym, który właśnie zaraz dokładnie opiszę, no, lojalizuje się. A więc skoro on się lojalizuje, to my go mamy w zasadzie w wiecznym obiegu obok siebie, tak? I lejek marketingowy składa się właśnie, przyjmijmy na razie, ze czterech etapów. Czasem drugi i trzeci można sprowadzić do jednego, ale żeby to dobrze było zrozumiałe, to ja wyjaśnię te dwa, jak one się dzielą. I na pierwszym etapie my musimy wzbudzić zainter-, zainteresowanie, świadomość. Musimy wzbudzić świadomość człowieka. I tu Państwo widzą taką graficzkę Awareness, Interest, Desire, Action i to jest właśnie lejek marketingowy, jest określany akronimem AIDA. Od właśnie awareness, czyli świadomość, interest, czyli zainteresowanie, desire, czyli pożądanie i action, czyli akcja. W świecie marketingowym nazywamy takim nieszczególnie ładnym określeniem konwersja. E, I możliwe, że jak zapoznając się z jakimiś treściami Państwa marketingowymi, czy nawet, nie wiem, używając systemów reklamowych na Facebooku, on pyta, co jest celem konwersji. No i tam musimy określić cel, cel konwersji. I lejek marketingowy właśnie opisuje, w jaki sposób musimy skonstruować tę ścieżkę człowieka przechodzącego przez ten proces myślowy. Bo uwaga, lejek marketingowy tak naprawdę nie wyjaśnia, znaczy, znaczy później my go operacjonalizujemy do tego, co my mamy zrobić. Ale on tak naprawdę u swojej podstawy wyjaśnia, przez jakie etapy myślowe, jakie informacje musi pozyskać odbiorca naszej komunikacji, aby dotarł do tego ostatniego punktu, czyli dokonania właśnie tej akcji, tej konwersji.
I na pierwszym etapie my musimy no, zbudować właśnie świadomość, a więc w ogóle go poinformować, że my istniejemy, bo nawet jeżeli mamy właśnie, wracając do przykładu, super ofertę dwa, trzy za jeden, to jak on w ogóle nie wie o istnieniu takiej, takiego produktu jak trzy za jeden, to on z tego nie skorzysta. I teraz przenieśmy się nieco do przyszłości. Wyobraźmy sobie, myślę, że ja będę używał niestety trochę semantyki biznesowej, co ja wiem, że dla N G O sów jest takie lekko, że z dystansem do tego podchodzą, ale myślę, że w Państwa przypadku to może być dobre, no bo Państwo po prostu chcą sprzedawać usługi społeczne, więc to, to będzie lepsze to niż żeby nie bazował na kwestii pozyskiwania darowizn. Więc wyobraźmy sobie taką sytuację, lata pięćdziesiąte, Stany Zjednoczone, jestem producentem lodówek. No i ja wydaję nową lodówkę. Ta lodówka to jest duża, dwudrzwiowa lodówka dla rodzin. Tych lodówek jest nagle wysyp na rynku, kupa ludzi sprzedaje lodówki. No więc co w tych latach pięćdziesiątych ja muszę zrobić, żeby dotrzeć do moich odbiorców i ich poinformować o mojej lodówce? Weźmy taką syntetyczną sytuację, skupmy się, przyjmijmy, że istnieje jedna gazeta. No więc co ja robię? Kupuję na pierwszej stronie tejże gazety informację o tym, że taka duża lodówka tutaj dwudrzwiowa dla rodzin. No i chcę otóż właśnie ludzi poinformować o tym, że taka lodówka jest na rynku, żeby oni mieli świadomość, żeby oni później, rozważając zakup lodówki, no w ogóle wzięli mnie w obieg, tak, żebym ja był... I w marketingu się mówi, że, to jest, że, że ja muszę być dostępny, znaczy, że produkt lub usługa musi być dostępna fizycznie i mentalnie dla, odbior-, dla odbiorcy. Bo jeżeli ona nie jest dostępna mentalnie, to on choćby nawet bardzo chciał, to on nie wie, że ona jest, więc on nie podejmie tej decyzji. Więc e, właśnie musimy zaistnieć w dostępności fizycznej, mentalnej odbiorcy naszego, naszej komunikacji, więc musimy zbudować świadomość tej lodówki. Więc co robimy? Więc kupujemy taką reklamę ze zdjęciem tej lodówki, duża lodówka dwudrzwiowa dla rodziny, nie wiem, dwa plus trzy, pierwsza strona gazety przez siedem dni w tygodniu. No i mamy właśnie tą reklamę przez siedem dni w tygodniu. E, płacimy za to kupę kasy, przyjmijmy, że gazeta ma nakład milion dziennie, no więc musimy zapłacić za siedem milionów gazet, przyjmując, że gazeta jest wydawana również w niedzielę. E, no więc właśnie zapłaciliśmy za te siedem milionów sztuk reklamy. To teraz. Teraz chcemy wprowadzić człowieka na wyższy poziom, czyli uwaga, zbudowaliśmy świadomość. Przyjmijmy, że ludzie zobaczyli. Czy każda z tych osób, która zobaczyła tą gazetę, w ogóle może być zainteresowana tą lodówką? Nie, nie każda. Niektórzy są single, którzy nie potrzebują dużej lodówki dla rodzin dwa plus trzy. Inni wczoraj kupili lodówkę i w żadnym razie nie planują kupować nowych lodówek. Inni są, nie wiem, w ogóle nie jest to w ich budżecie i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc tak naprawdę tylko część ludzi, dlatego my mówimy o lejku, tak? Bo my to zawężamy tą grupę, która konsumuje kolejne reklamy. Więc mamy, zbudowaliśmy świadomość. Następnie część ludzi zobaczy tę reklamę i sobie powie, okej, ciekawe, nawet taka lodówka, spoko. No i dobra, więc co robimy? Więc następnie po tym pierwszym tygodniu emisji reklamy, przez siedem dni w tygodniu, znaczy emisji, w sensie tej pierwszej strony na gaz-, gazety o tym, że nowa lodówka, kupujemy nieco bardziej zniuansowaną reklamę i to jest reklama, taki artykuł sponsorowany na przykład z, z jakimś, no nie wiem, influencerem z lat pięćdziesiątych, celebrytą, na temat, o, jakimś recenzentem gadżetów nowych, nie elektronicznych. No, doskonale to Państwo znają, oglądają Państwo te filmy, jak Państwo kupują nowy mikser, cokolwiek, aparat fotograficzny, deskorolkę dla dziecka, to w internecie tych rzeczy jest multum. Wyobraźmy sobie, że w latach pięćdziesiątych jest również taki recenzent takich sprzętów elektronicznych. No więc płacimy takiemu recenzentowi, żeby napisał właśnie taką płatną recenzję naszej wspaniałej lodówki. I on opisuje, że ta lodówka to się różni tym i tym od innych lodówek, ma takie i takie technologie, że ona ma podajnik wody. No w ogóle, że jest taka i taka, nie? Uwaga, my na tym etapie to nie jest tak, że my robimy taką chamską reklamę. To znaczy, nam naprawdę chodzi o to, żeby odsiać niezainteresowanych. Więc my w ramach takiego działania, to jest właśnie ten etap zainteresowania, jakoś no uczciwie komunikujemy, czym jest ta lodówka. My nie mówimy, o, ta lodówka, jak jesteś singlem, będzie dla ciebie świetna. Bo to jest bez sensu. Znaczy, to, ta lodówka to jest duża, wielka lodówka dwa plus trzy, znaczy jakby nikt, nikt nie uwierzy w to, nie? Więc my realnie opisujemy, czym jest ta lodówka. To nie znaczy oczywiście, że wytykamy każdą wadę tej lodówki, no ale jakby uczciwie piszemy, czym jest ta lodówka i dla kogo może być. Nie? Więc w ramach tej płatnej recenzji ten recenzent napisał, że ta lodówka jest spoko, ma takie technologie i git. Dobra, i co teraz? No i teraz część ludzi, która zobaczyła tą pierwszą reklamę, była gotowa przeczytać ten artykuł. Dlaczego ona była gotowa przeczytać ten artykuł? Ponieważ raczej jak ja bym w ogóle nie miał świadomości, że ta lodówka istnieje, nie zobaczyłbym tej pierwszej reklamy, to ja i, i nie wykazałbym wtedy, wtedy jakiegoś takiego, o, ciekawe, to ja bym nie przeczytał stronnicowego artykułu recenzującego tą lodówkę, nie? Znaczy ja wcześniej zacząłem tą reklamę, zyskałem świadomość tego, coś to wzbudziło moje zainteresowanie, więc na tym etapie ja dopiero jestem gotowy skonsumować tą dłuższy artykuł. Ja raczej nie będę gotów czytać o lodówce dwudrzwiowej, jeżeli wcześniej w ogóle ona nie była w mojej właśnie mapie mentalnej, tak?
No więc okej, więc czytam sobie właśnie ten artykuł. I teraz ta grupa nam się ponownie zawęziła i wpuszczamy ludzi na tak zwany kolejny etap, czyli właśnie pożądanie. Na etapie trzecim, uwaga, co my zrobiliśmy? Tak technicznie. Kupiliśmy najpierw przez siedem dni w tygodniu reklamę budzącą świadomość, nie? Wielkie zdjęcie lodówki na pierwszej stronie gazety. Następnie przez kolejne siedem dni w tygodniu, żeby mieć pewność, że wszyscy odbiorcy tej gazety na pewno ją kupili, na pewno ją widzieli, ponieważ przecież nie każdy kupuje codziennie gazetę i tak dalej. Zapłaciliśmy za płatną recenzję, gdzie recenzent opisuje, czym jest ta lodówka, nie? Mamy już czternaście dni emisji, milion codziennie nakładu, czternaście milionów nakładu, kupa kasy. Uwaga, przechodzimy do trzeciego etapu. Na trzecim etapie musimy wzbudzić pożądanie, ponieważ część ludzi po przeczytaniu tej recenzji płatnej pomyślało, okej, ciekawa lodówka. W zasadzie naszej nie wymienialiśmy od ośmiu lat, rodzina nam się powiększyła, może faktycznie to dobry moment na kupienie nowej lodówki. Więc musimy wzbudzić pożądanie. I co w tym momencie? No w tym momencie kupujemy wspaniałą, wspaniały wywiad z nową właścicielką takiej lodówki. I ta nowa właścicielka, to ona mówi tak: dzieci zdrowsze, mąż szczęśliwy, no samo szczęście. I ona mówi, jaka cudowna to jest lodówka. I że ona w ogóle budzi się szczęśliwsza. I w tym momencie wzbudzamy pożądanie. Tak? I jakby oczywiście później możemy już, będziemy sobie omawiać dokładnie, jakie etapy, znaczy jakiego typu reklamy na którym etapie są, ale chodzi o to, że myślę, że już to Państwo rozumieją mniej więcej, jakiego typu emocje w tej wiedzy jakby próbujemy przekazać odbiorcy naszej komunikacji na którym etapie. Więc wzbudzamy to pożądanie. Docieramy właśnie z informacjami do człowieka, które wzbudzą w nim to taką, taką już coraz bardziej emocjonalną stronę, która mu mówi, okej, ja tego chcę. Uwaga, co robimy, żeby każdy odbiorca tej gazety się zapoznał z tą reklamą? Ponownie, siedem dni w tygodniu, codziennie milion nakładu. Za ile już nakładu zapłaciliśmy? dwadzieścia jeden milionów. Kupa kasy. Czy każdy z czytelników tej gazety doszedł do tego trzeciego etapu? No nie, znaczy już jaki wariat jest w stanie przeczytać wywiad z właścicielką nowej lodówki, jeżeli nie widział pierwszej, drugiej reklamy? No nikt. Czy Państwo oglądają godzinną recenzję nowej lodówki, jak Państwo wcześniej nie widzieli nic innego na jej temat? Nie. Państwo, pewnie się to może Państwu zdarzyć, że oglądają godzinną recenzję jakiejś lodówki, pewnie jakby większość osób się to już zdarzyło. No ale właśnie, jakby to nie jest tak, że my to robimy, że wchodzimy na YouTube'a, oglądamy taką godzinę i takie o, nie? Najpierw musimy jakoś do tego dojrzeć. To jest proces, do którego my docieramy.
Oczywiście wiadomo, to nigdy nie jest tak syntetyczne. To nie jest tak, że nigdy, że w jednej gazecie jedna reklama i tak dalej, nie? Znaczy zawsze jest dużo bardziej skomplikowane, ale jakby rozumiemy, o co chodzi. E, więc mamy ten trzeci etap, dwadzieścia jeden milionów osób o, o, e, nakładu kupione. Ponadto wiemy, że tylko ułamek czytelników tej gazety realnie jest tym zainteresowany i przeszedł przez te trzy etapy. Co robimy na czwartym etapie? Na czwartym etapie robimy to, co kiedyś ten karczmarz. Co prawda raczej nie sprzedajemy dwóch lodówek za jeden, ale to jest moment, w którym my wiemy, że nasz odbiorca jest tak zwanym gorącym leadem, tak się na to mówi w świecie sprzedaży online i jakby pozyskiwania maili od ludzi, czyli on jest tak zwanym no, gorącym leadem, nazwijmy to, i on jest osobą, która się jest zainteresowana, zaczęła pożądać tej lodówki, ale my musimy go tak, tak pstryknąć, tak mu powiedzieć, no dobra, to dawaj, to jest ten moment, już nie zwlekaj, już nie odkładaj tego momentu, kup teraz tą lodówkę. Więc co robimy? My dorzucamy do następnej gazety rabat dziesięcioprocentowy na tą lodówkę, że jeżeli ją wyko-, wykorzystasz go do końca miesiąca, to dostaniesz, nie wiem, właśnie dziesięć procent zniżki na lodówkę, zgrzewkę Coca-Coli, odkurzacz, whatever, nie? Więc dorzucamy ten rabat tej gazety i ten człowiek musi z tym rabatem pójść do najbliższego sklepu i kupić tą lodówkę. Ponownie co zrobi, że wszyscy do, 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 do wszystkich dotarł ten rabat? Kolejne dwadzieścia siedem, y, dni emisji tego rabatu po milion. Mamy dwadzieścia osiem, e, łącznie dwadzieścia osiem milionów dni po milion nakładu, nie? Kupa kasy. Dlaczego lejek marketingowy jest taki wspaniały w dwudziestym pierwszym wieku? Bo oprócz tego, że marketingowcy kiedyś już odkryli, jaki jest ten proces docierania, ten proces decyzyjny odbiorcy, to również wraz z rewolucją dwudziestego pierwszego wieku my możemy bardzo celnie targetować komunikaty. Krótko biorąc, ja wiem, kto wykazał zainteresowanie, jeżeli on scrolluje Facebooka, nie? Ja nie muszę wyświetlać tej reklamy wszystkim moim odbiorcom na Facebooku. Ja mogę zobaczyć, kto był na artykule sponsorowanym z recenzją lodówki i ja mogę wyświetlać tylko tym osobom kolejne komunikaty pogłębiające, tak, informacje dotyczące lodówki. Więc na tym polega lejek marketingowy. E, I to nie oznacza, że Państwo będą musieli teraz budować skomplikowane lejki marketingowe i tak dalej, ale ogólnie w marketingu myślimy lejkami marketingowymi. Znaczy jakby myślimy tym tokiem rozumowania, przez który musi przejść odbiorca. Uwaga, my się nie zawsze musimy wbijać na początku lejka. To znaczy my się możemy wbić w cudzy lejek, można powiedzieć. Tak? Możemy docierać do ludzi, którzy już zresztą są zainteresowani jakimś tematem. Nie jest tak, że musimy zaczynać od zera. No ale jeżeli jakby robimy jakąś, jakąś taką dużą kampanię, to wiadomo, że raczej zazwyczaj musimy zacząć od zera. Dobra, co się robi na których etapach? Na pierwszym etapie my nie chcemy od człowieka zaangażowania. My nie możemy oczekiwać od niego, że jak on dopiero, my budujemy świadomość tej naszej oferty, to od razu on właśnie obejrzy ten godzinny film z recenzją lodówki. On tego nie zrobi. Więc tutaj zazwyczaj emitujemy mu lekkie, nieangażujące treści. On nie przeczyta godzinnego, nie wiem, stronicowego wywiadu z właśnie nową właścicielką lodówki. On musi zyskać świadomość tej naszej oferty. Więc jeżeli Państwo sprzedają usługę społeczną albo planują sprzedać usługę społeczną, usługę, która, nie wiem, zakłada jakiś rozwój kultury, albo chcą Państwo coś samorządowi sprzedawać, załóżmy, jakąś, prowadzą Państwo, nie wiem, jakieś, jakieś takie typowe usługi, załóżmy, nie wiem, jakieś porządkowe. I zaangażują Państwo do tych usług porządkowych osoby zagrożone wykluczeniem. Nie wiem, co Państwo sprzedają, będziemy później wszystko, wszystko omawiać. E, no to najpierw trzeba zbudować w ogóle świadomość tej oferty. Następnie właśnie dostarczamy odbiorcom naszych treści nieco bardziej pogłębione komunikaty. Tu się stosuje tak zwany content marketing, a więc właśnie wszelkie recenzje, filmy wyjaśniające i w jaki sposób, filmy czy jakieś inne treści porównujące inne oferty z tej kategorii, ponieważ też czasem zresztą odbiorcy nie są zainteresowani wcale najbardziej premium ofertą. Dlaczego nie są? Po prostu ich nie stać na najbardziej premium ofertę, więc mogą być zainteresowani tańszą, ale trzeba im wyjaśnić, jak, czym to się różni. Więc tu jest bardzo dużo takich treści. Najpierw trzeba oczywiście zakładać, że ludzie się zapoznają z takimi mniej zaawansowanymi treściami, potem są gotowi z bardziej zaawansowanymi. Takim przykładem content marketingu jest nawet to, że my na naszej stronie internetowej, naszej agencji mamy załóżmy film, w którym wyjaśniamy, jak wygląda proces u nas zamawiania strony internetowej. I to jest content marketing, ponieważ człowiek jak zastanawia się, czy zamówić stronę, chce wiedzieć, czego się może spodziewać. Tak więc on jest gotów obejrzeć dłuższy film, w którym my wyjaśniamy, jak wygląda proces budowy strony. No więc tu jakby są bardzo różnorodne działania, to już zależnie od Państwa usługi będziemy dostosowywać i zastanawiać się, jakie działania content marketingowe można podjąć. Teraz ta konkurencja się nieco utrudniła, znaczy od czasu wejścia A I-ów i tego, że wszyscy generują po prostu bardzo łatwo jakiekolwiek działania content marketingowe, tym bardziej istotna jest, nie chcę powiedzieć, że jakość, w takim sensie, że to nie wiem, musi być techniczne na wysokim poziomie, ale tym istotniejsze jest takie staranne przygotowanie tych treści. Takie, żeby one naprawdę mówiły do człowieka, który jest po drugiej stronie ekranu, a nie jakimś takim Robotycznym tekstem. No i następnie właśnie na tym etapie decyzyjnej tej konwersji no ciśniemy już tu, używamy tych różnych sztuczek marketingowych, właśnie tych takich rzeczy, które jakby triggerują tego człowieka, tak odpalają w nim ten impuls do dokonania zdarzenia. Uwaga, te lejki marketingowe, ja wiem, że to brzmi teraz skomplikowanie, one wcale nie muszą być skomplikowane. Zdarzyło się prawie na, pe- na pewno części z Państwa kupić jakiś taki tani produkt online pod wpływem impulsu. Na przykład e-book, albo może jakieś takie chińskie coś, co potem przyszło po dwóch tygodniach i Państwo sobie pomyśleli, e, bez sensu. No więc i, i zazwyczaj to wyglądało w ten sposób, że Państwo scrollowali sobie jakieś medium społecznościowe, następnie przeszli Państwo na taką stosunkowo długą stronę internetową, taką pojedynczą i ją Państwo przeskrolowali i w końcu kliknęli kup teraz. I to są tak zwane landing page i na tym landing page'u został zmieszczony cały lejek marketingowy. Nikt nie musiał robić siedmiu dni rekla- emisji reklamy i tak dalej, ponieważ jak kupujemy, jakby wszystko zależy od progu wejścia. Nie? Znaczy, jeżeli kupujemy produkt za pięćdziesiąt złotych, to my nie rozważamy go przez miesiąc czy dwa. Za to jak kupujemy nową lodówkę, to to może naprawdę dużo zająć, no chyba że się nam właśnie zepsuła. Ale w wielu sytuacjach to, to wszystko zależy od znaczenia tej decyzji dla nas i tego, na ile może ponieść ze sobą jakieś konsekwencje. Więc, no więc jakby na te, te lejki marketingowe też się mieści na bardzo krótkich jakby formatach, ale te formaty, te landing page powinny być stworzone zgodnie z logiką lejka marketingowego, czyli właśnie najpierw wyjaśniać, budować świadomość, gdzie ten człowiek się znalazł, następnie budzić jego zainteresowanie, następnie budzić pożądanie, a następnie triggerować do podjęcia tej akcji, tej konwersji. Wszelkie kursy online'owe i tego typu rzeczy również posiadają zazwyczaj lejki marketingowe, właśnie takie landing page, które składają się z takiego lejka marketingowego. No i teraz pytanie, czy to jest zrozumiałe, bo to jest szalenie ważne.